Cześć, witajcie na kanale Maciej podróżuje i smakuje. Dzisiaj szukamy restauracji z trzydziestego sezonu Kuchennych Rewolucji, które Magda Gessler zrewolucjonizowała. Zajrzeliśmy do Gorzowa Wielkopolskiego. Jesteśmy w Gorzowie Wielkopolskim. Tutaj pojawiła się dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku Magda Gessler i właśnie w tym budyneczku za mną, a dokładnie tutaj ta Azja Box, Magda Gessler przeprowadza rewolucję, dokonuje rewolucji, zmienia to na bar Złoty Tygrys. Z tego co widzę, bar w środku jest taki dość maleńki, nie jest to duże pomieszczonko, ale zaraz zajrzymy do środka, co, co zastaniemy tam ciekawego. Nazwa już tylko widzę w tym momencie jest na drzwiach, nie ma już tej nazwy jakby yy, wiszącej, tak jakby coś tam zostało oderwane. Nie wiem, czy oderwali tą nazwę Magdy, tego złotego, złotego smoka, czy na czym oni zostali, powiem szczerze, bo tak stoję przy tym lokalem i się zastanawiam cały czas. O, tu jest Azja Box, nazwa jest tylko w tym miejscu i złotego tygrysa nie ma. A tutaj są jakieś takie naklejki, tak jakby trochę właśnie była ta nowa nazwa po Kuchennych Rewolucjach. Na pewno zobaczymy w odcinku dokładnie, jak to wygląda, co i jak. Wchodzę do środka, pachnie mocno chińszczyzną, więc zobaczymy, co zastaniemy dokładnie w środeczku tego dziwnego miejsca. Azja Box. Tam jest duży sklep, taki wielkopowierzchniowy na parkingu, tak to wygląda. Chodźcie, idziemy do środka zobaczyć, co zastaniemy, czy będzie kuchnia azjatycka, aż jestem ciekaw. Wnętrze jest bardzo, bardzo takie malutkie. Tam są, to jest taki długi stół, tam jedzą ludzie. Wszystko jest takie tygrysie. Złoty tygrys. Nie ma typowo dań Magdy Gessler podanych. Nie ma specjalnej przystawki, ale z tego co wiemy, bo była kiedyś taka wkładka, ja wam tu pokażę. To było niby danie Magdy, było to, to. Co tam jeszcze było? Smażone pierożki. To danie polecane przez Magdę Gessler. I sałatka tygrysia, nie, zupa tygrysia, zupa tygrysia. I Oto ryż bulgogi. Aż jestem ciekaw tego, co będzie. Czyli dań Magdy Gessler typowo wyróżnionych nie ma, jak były wcześniej. Zobaczymy, co dostaniemy. No. Co by nie kłamać, okazało się, że jest wkładka Magdy Gessler. Wypadła z innego menu, więc moje menu nie zawierało tej wkładki, ale jest wkładka Magdy Gessler. Tylko że jesteśmy piętnaście minut po otwarciu, czy dwadzieścia minut po otwarciu restauracji. Okazuje się, że nie ma dań wołowych, bo nie ma wołowiny. Jedzie z innego punktu. Ciekawe. Mamy już tutaj te dania częściowo Magdy z kurczakiem. Tutaj mamy udon edamame, makaron udon, wołowina, fasolka. Jedna porcja wołowiny podobno została. Ale jest to zamieniona na kurczaka, ale tu mam chyba porcję z kurczakiem. Typowa chińszczyzna. Ale to przeraża, to ta fasolka. Jaka? Edamame. Ona jest zimna. Danie jest gorące, a fasolka zimna. Próbujemy jeszcze tego smażonego pierożka. No, to się broni. A tu mamy ryż bulgogi z wołowiną. O, gorący. Wow. Mega gorący. Mm. Dobry. Dzięki. Z końcówką Sajgonki opuszczam to miejsce. Złoty Tygrys. Hmm. Sajgonka, jak wiele można powiedzieć, o, słoneczko świeci. Jak wiele takich sajgonek, malutki lokalik z wysokimi stołkami. Yy, powiem szczerze, trochę takie dziwne miejsce, nie wiem. Jakoś yy, w ogóle jest śmieszne. My przyjechaliśmy rok jeszcze od godziny jedenastej, większość jest na wynos. My byliśmy tutaj, zarezerwowaliśmy sobie stolik na godzinę jedenastą trzydzieści. Pani przyjęła zamówienie od nas dla trzech osób. Wchodzimy, a tutaj są tylko stoliki wysokie, znaczy te e, hokery wysokie do siedzenia. Nie ma żadnych stolików, nie ma nigdzie jakaś rezerwacja. Nikt też do końca za bardzo się nami tam nie interesował. No oczywiście nie musi, jak najbardziej.
Ale e, nie wiem, co pani chciała, gdzie chciała miejsca zarezerwować, powiem szczerze. Nawet nie było żadnej kartki rezerwacja. Jadą cały czas tutaj mi samochody. Muszę się przejść. No dobra, to więc siedliśmy i yy, zaczęliśmy spożywać te dania. No, ale powiem szczerze tak, no... Aha, cały czas mi samochody przeszkadzają, już mówię jeszcze raz, przepraszam. Więc po godzinie jedenastej czynny jest lokal, byliśmy tutaj po godzinie jedenastej. No nie było tego zarezerwowanego stolika, no ale to już pomijając to. No i co, po godzinie jedenastej nie ma wołowiny. Nie ma wołowiny, czekają na wołowinę, wołowina ma dojechać. Dzisiaj jest niedziela, my jesteśmy tutaj w niedzielę, trzynastego kwietnia. Wołowina ma dopiero dojechać, na wołowinę czekają, można dostać tylko dania z kurczaka. Oczywiście dania są pakowane w większości na wynos, tylko i wyłącznie. Więc zamówiliśmy te dania z kurczaka, to co wam pokazałem. Potem się okazało jednak, że pani powiedziała, że jedna porcja wołowiny się znajdzie i któreś danie może nam zrobić z wołowiną. Ale taki zwykły Chińczyk, powiem szczerze tak. No nie będziemy dużo opowiadać, bo tu nie ma o czym opowiadać. Zwykły Chińczyk z, ze zwykłym azjatyckim jedzeniem, bez żadnego wow, bez żadnego zadęcia, bez żadnych smaków. Podejrzewam, że Magda Gessler tutaj raczej nic specjalnego nie zrobiła, tylko może doprawiła i ewentualnie poleciła inną wołowinę i jest prowadzona wieprzowina złotnicka. Wielkopolska, pewno Złota Świnka tutaj e, troszkę pomogła w tym, więc e, wiem, że Magda gdzieś zamieszczała, czy oni zamieszczali też informację, że wołowinę ściągają ze Szczecina, z jakiegoś dobrego miejsca, no a wieprzowina złotnicka, e, która jest hodowana w Wielkopolsce, bo jesteśmy w Wielkopolsce. No i tyle, powiem wam szczerze. Dania jadłem naprawdę też dużo, dużo lepsze, jeżeli chodzi o kuchnię azjatycką, czy tą kuchnię taką chińską, jak, jak ją tam zwał. Więc mówię, bez żadnego specjalnego wow. Miejsce odwiedzone, odwiedzajcie, próbujcie. Jestem ciekaw, dlaczego nie ma żadnego tutaj napisu. Może nie było. Jeżeli to ten Złoty Tygrys tylko tutaj, to ok. Więc idą wydawki, idą cały czas wywożone dania. Ludzie zamawiają albo wracają tam z tego marketu, który jest za mną i biorą dania na wynos. I to jest tak naprawdę cała historia, jeżeli chodzi o kuchenne rewolucje w Gorzowie Wielkopolskim. No i znowu powiem wam tak, ja nie muszę drugi raz dzięki Bogu do tego miejsca przyjeżdżać. Dla was sprawdziłem, dla siebie sprawdziłem i mogę jechać spokojnie do domu. Nie urzekło mnie, nie powaliło, było przeciętnie, było normalnie, było, było, po prostu było. Wszystkiego dobrego. Maciej. Jeszcze jedno małe podscriptum, bo jesteśmy w trasie, wracamy cały czas z Gorzowa Wielkopolskiego i tak rozmawiamy właśnie o tym, co nas co zastaliśmy W Złotym Smoku, w Azja House. I powiem szczerze, tak jeszcze jedna rzecz dla mnie taka troszeczkę dziwna, bo pani nam mówi, że nie ma wołowiny, tej wołowiny nie można dostać, że są tylko dania z kurczaka. My zamawiamy te dania z kurczaka. I jak tylko dostajemy te dania z kurczaka, to za chwilę za szybą widać, jak kucharz wyciąga e, miskę z wołowiną, która chyba już do, dotarła e, z innego tego lokalu i zaczyna tą wołowinę tam przyrządzać. No to jeżeli już była taka sytuacja, to uważam, że też mogliśmy do Was dostać informację, żebyśmy chwilę poczekali, bo ta wołowina już praktycznie jedzie do nich i będzie za chwilę. Tak? Mogła Pani zaproponować, żebyśmy zjedli sajgonki, które zamówiliśmy. I czas oczekiwania będzie trochę dłuższy, bo czekają na tą dostawę, ale o tym nas nikt nie poinformował. I to też jest takim minusem dla mnie, że tutaj zabrakło znowuż informacji. Pełnej informacji, co tak naprawdę się dzieje. Ja rozumiem, że restauracja może czegoś nie mieć. Ja jestem w stanie dużo zrozumieć, ale za tym nie poszła opowieść pani przyjmującej zamówienia, pani kelnerki, także to chwila, moment. Tak naprawdę dostaliśmy dania z kurczakiem, a za chwilę za oknem, za tą szybą widzimy kucharza, który wyciąga wołowinę i zaczyna tam przyrządzać dania chyba na zamówienie, na, na wywóz. No to, to nie zagrało mi tutaj i dlatego całość tego składa się na moją opinię taką, a nie inną. Żeby też ani ta restauracja, ani ludzie tam pracujący, ani żebyście wy nie mieli jakoś pretensji, bo żebyście mieli pełne obeznanie, jak to dokładnie wygląda. Więc tak, a nie inaczej. Chyba.